Witajcie w Holokronie. Dzisiaj zaglądamy do legend, by poznać jedną z ciekawszych postaci dawnego kanonu, którą na pewno pamiętają starzy wyjadacze. Ysanne Isard pojawiła się w wielu przygodach, więc postaram się przybliżyć wam nieco jej sylwetkę. Zapraszam. Ysanne Isard urodziła się w zamożnej i wpływowej rodzinie na Coruscant około 30 roku przed bitwą o Yavin u schyłku Republiki Galaktycznej. Jej ojciec Armand Isard był dyrektorem Biura Wywiadu Senatu, a następnie dyrektorem Wywiadu Imperialnego, gdy Republika została przekształcona w Imperium Galaktyczne. Isardowie rozkwitli pod rządami Palpatina, posiadając znacznie większą władzę i prestiż niż za czasów Republiki. Kobieta urodziła się z heterochromią irydową, posiadając jedno oko czerwone, a jedno niebieskie, choć poza tym jej rysy uważano za atrakcyjne. Wychowała się w stolicy Imperium i dorastała na dworze imperatora. Jako małe dziecko była idolką swojego ojca, przechwalając się jego mocą przy każdym, kto chciał słuchać. Armand uznał za stosowne pozwolić swojej młodej córce towarzyszyć mu w pracy i nie miał żadnych skrupułów, gdy znajdowała się w obecności niebezpiecznych osób, takich jak wysoki inkwizytor Antinis Tremaine. Wszelka naiwność obecna w Isard zniknęła, gdy osiągnęła wiek dojrzewania. Wtedy też zaczął ujawniać się jej chłód i ambicja, które odziedziczyła po ojcu. Armand od najmłodszych lat zaczął szkolić swoją córkę na agenta polowego, mając nadzieję, że pójdzie w jego ślady i zdobędzie stanowisko w wywiadzie. Dziewczyna była niezwykle ambitna, a kiedy rozkwitła i wyrosła na doświadczonego agenta terenowego, zaczęła planować za plecami ojca. Nie wykorzystała pozycji rodziców, wykorzystała jednak własne talenty, wzmocnione wigorem i bezwzględnością w kontaktach z wrogami Imperium, aby wybić się ponad rówieśników. Nawiązała mnóstwo kontaktów i sojuszy w ramach wywiadu imperialnego, które pomogły jej w zdobyciu informacji, na które nie pozwalała jej ranga. Mimo najsurowszych procedur bezpieczeństwa, o projekcie Gwiazdy Śmierci dowiedziała się co najmniej na rok przed oficjalnym ogłoszeniem. Od najmłodszych lat rozwinęła bliskie, osobiste oddanie imperatorowi, które przerodziło się w niemalże romantyczne uczucie. Ten wybrał ją na osobistego szpiega. Zanim skończyła dwadzieścia kilka lat, Isard stała się jednym z najlepszych agentów terenowych wśród wywiadu imperialnego. Podczas pracy miała wielu agentów, którzy wspierali ją podczas zadań i chociaż była zdolną i przebiegłą agentką, brakowało jej fizycznej siły, której męscy agenci mieli w nadmiarze. Ponadto osobiście dowodziła brutalnym oddziałem złożonym z byłych podoficerów szturmowców, Mężczyzn wybranych ze względu na budowę ciała, a nie na inteligencję. Wraz z resztą swojego oddziału specjalizowała się w misjach typu sztyletem i pięścią. Przy okazji w życiu prywatnym chodziły pogłoski o jej licznych kochankach, choć te pogłoski były raczej bezpodstawne. Wiadomym było, że Isard nie ma czasu na konwencjonalne życie towarzyskie, gdyż jest całkowicie oddana strukturze nowego porządku. Jej ojciec był dumny z córki, ale jednak czuł się zagrożony jej ambicjami, zwłaszcza w związku z jej inteligencją oraz posiadanym przez nią brutalnym oddziałem. Obawiając się, że będzie próbowała obalić go na stanowisku dyrektora, starszy Isard postanowił pozbyć się tej groźby. Rok przed bitwą o Yavin Isard została wezwana przez swojego ojca na spotkanie z nim w jego biurze, gdzie przedstawił parametry jej następnej misji do świata Darknell. O tych przygodach dowiecie się z opowieści z Nowej Republiki. Misja nie przebiegła do końca pomyślnie i Isard stanęła przed perspektywą utraty znacznej części władzy w wywiadzie. Zamiast się bronić, znalazła sposób, aby zrzucić winę na ojca. W końcu znalazła okazję, gdy odkryła dowody na to, że jej ojciec planował obalić imperatora i współpracował z sojuszem. Imperator kazał go stracić w ciągu godziny. Krążyły pogłoski, że Ysanne sama oddała strzał, który go zabił. Isard niemal natychmiast przejęła po ojcu stery imperialnego wywiadu i imperialnego biura bezpieczeństwa. Teraz, gdy w końcu osiągnęła władzę, której pragnęła, włożyła cały swój wysiłek, aby zadowolić imperatora Palpatina, jedyną osobę, która się dla niej liczyła. Isard rządziła, ostrożnie wykorzystując strach, upewniając się, że daje znać swym podwładnym, że jeśli zawiodą, zostaną surowo ukarani. Oficjalnie jej władzę ograniczał jedynie Ubiktorat, potężna grupa doradców, ale nie miała z nimi większych problemów. W rzeczywistości sama ich szpiegowała. Jednocześnie wciąż potajemnie doradzała imperatorowi przy okazji ich spotkań. Jedną z jej sugestii była budowa ośrodka więziennego, który mógłby również pełnić funkcję ośrodka trenującego agentów. Chciała schwytać członków sojuszu rebeliantów, zrobić im pranie mózgu, aby stali się uśpionymi agentami i odesłać ich z powrotem do przełożonych, czekając na odpowiedni moment, aby ich aktywować. Palpatine był pod wrażeniem jej pomysłów i nagrodził ją drugim znanym gwiezdnym pancernikiem klasy Egzekutor. Isard ochrzciła swój statek imieniem Lusenkia. Chociaż dokładne szczegóły tego, jak to zrobił, zawsze trapiły Isard, to Palpatine potajemnie umieścił statek głęboko pod pejzażem Coruscant, używając swojej mocy, aby usunąć go ze wspomnień świadków. W międzyczasie jej władza stale rosła. Jej statek zaś z czasem zamienił się w masowe więzienie dla wielu najważniejszych członków sojuszu, m.in. dla Jana Dodony. Niektórzy podwładni zaczęli nazywać ją admirałem. Dla rebeliantów zaś stała się symbolem zimnego fanatyzmu. Choć większość jej pracy wykonywała w tajemnicy, Imperium czasami wzywało Ysanne do przeprowadzenia bardziej publicznych działań.
Przynajmniej raz osobiście dziękowała cywilom w imieniu Imperium. Podczas jednego z takich wydarzeń Isard dowiedziała się o Marze Jade, jednej z dłoni Imperatora. Ponieważ nie mogła znaleźć ani grama informacji na temat tej tajemniczej kobiety, natychmiast oznaczyła ją jako potencjalnego wroga i wypytywała Palpatina o jej lojalność. Palpatine nie obawiał się jednak o Marę, przez co Isard żywiła do Jade głęboką osobistą urazę, której nawet nie próbowała ukrywać. Więcej o tym dowiecie się z komiksów Star Wars Mara Jade by the Emperor's Hand. Isard mimo wszystko zaliczała też małe potknięcia. Między innymi dopuściła do tego, że w wysokich szczeblach jej agencji pracował zdrajca planujący zabójstwo imperatora. Jednocześnie wzrok dyrektorki zaczął bacznie przypatrywać się sylwetce niejakiej Lei Organy, która wyrastała na liderkę sojuszu. Isard niedługo potem zaangażowana była w projekt budowy niszczyciela Conqueror, który był statkiem posiadającym superlaser, takim jak posiadała Gwiazda Śmierci. O tych wydarzeniach możecie się dowiedzieć z kampanii gry karcianej Star Wars Galaxies. Inne jej przygody pokrywa także częściowo komiks Star Wars X-Wing Rogue Squadron. W czwartym roku Sojusz Rebeliantów zniszczył drugą Gwiazdę Śmierci, pozbywając się Imperatora i Darth Vadera. Imperium pozostało w stanie rozkładu, a śmierć Palpatina pozostawiła ogromną próżnię we władzy, którą wielu, w tym Isard, starało się wypełnić. Rozwścieczona śmiercią swojego pana, Isard rozmieściła swoje siły i aresztowała setki tysięcy cywilów świętujących zwycięstwo rebelii. Chociaż udało jej się skutecznie stłumić bunt, odkryła również, że żaden z pozostałych przy życiu przywódców imperialnych nawet nie zareagował na te protesty. Doprowadziło to do jej decyzji, że inni imperialni przywódcy nie są zdolni do przewodzenia nowemu porządkowi i w związku z tym sporządziła plany mające na celu zapewnienie upadku jej oponentów w wyścigu po władzę. Z czasem, choć nie przewodziła jeszcze resztkom imperium, owinęła sobie część liderów wokół palca. Jednocześnie też ponownie spotkała się z Marą Jade, o czym dowiecie się z komiksu Star Wars Tale zeszyt pierwszy z 99 roku. Jakiś czas po zostaniu doradcą Isard odkryła osobiste centrum klonowania Palpatina. Zrobiła tam jednego klona samej siebie, po czym zniszczyła resztę cylindrów klonujących z partii. Klon był trzymany w uśpieniu na jej niszczycielu i nikt prócz jej nie wiedział o jego istnieniu. Zamierzała go użyć do wykonania zadania, w którym ufała tylko sobie i zawsze planowała się potem go pozbyć. Jednocześnie wprowadzała w życie tzw. Projekt Ambicja. Plan, który miał skłócić i skonfliktować pozostałych liderów resztek Imperium i zapewnić jej całkowitą władzę. O tych dość zawiłych politycznie wydarzeniach dowiecie się również z komiksów Rogue Squadron. Koniec końców jednak jej plan wypalił i władza w końcu wpadła w jej ręce. Na horyzoncie jednak pojawił się jeszcze groźniejszy rywal, admirał Thrawn oraz Lumiya, jedna z rąk Imperatora.
Jej imperium jednak pozostawało w miarę stabilne. Isard wiedziała, że prędzej czy później Nowa Republika będzie na tyle pewna siebie, aby przepuścić atak na Coruscant i wiedziała, że nie ma wystarczających sił, aby planetę obronić. Pogodziła się z utratą świata, pomimo faktu, że znaczna część imperialnych resztek prawdopodobnie ją opuści, jeżeli straci Coruscant. Zależało jej jednak na tym, aby Nowa Republika miała jak najwięcej trudności w zdobyciu planety. Kazała m.in. rozpocząć pracę nad wirusem Krytos, który miałby dotyczyć tylko nieludzi. Spodziewano się, że spowoduje to niezgodę i wrogość między ludzką i nieludzką populacją Nowej Republiki. Poprosiła także o łatwe zwalczenie wirusa za pomocą bakty. Nowa Republika zbankrutowałaby, gdyby kupiła wystarczającą ilość bakty do leczenia chorych, a nie ludzie byliby źli na Nową Republikę za to, że nie wyleczyła ich, gdy ta mogła zrobić to z łatwością. O tych wydarzeniach dowiecie się z książki X-Wing tom 3 Pułapka Krytosa, a to, co nastąpiło później, czyli wojna o Baktę, pokrywa kolejny tom z tej serii. W kolejnych aktach wojennych rozgrywek Isard przegrała znaczną część konfliktu. Coruscant zostało stracone, podobnie jak jej flagowy statek. Admirał zaszyła się w ukryciu. Po kilku miesiącach ukrywania dowiedziała się, że Palpatine powrócił. Następnie wskrzeszony imperator za pośrednictwem swoich agentów nakazał jej osobiście ponownie schwytać Lucjankę wprost ze stoczni Nowej Republiki w Bilbringi. Obawiając się zemsty za utratę Coruscant, przyrzekła ponownie zdobyć niszczyciel, który był przygotowywany do użytku przez Nową Republikę, choć w tajemnicy zdała sobie sprawę, że takie przedsięwzięcie najprawdopodobniej zakończy się misją samobójczą. Kiedy Thrawn wrócił z nieznanych regionów i rozpoczął własną kampanię, Isard zdecydowała się nie interweniować. W tym momencie zdała sobie sprawę, że Imperium, które tak kochała, umarło i zamiast brać udział w kolejnych bitwach, po prostu obserwowała, jak Nowa Republika prawie upada z powodu ciągłych konfliktów. Thrawn przy okazji zginął podczas bitwy pod Bilbringi. Isard w ponownie dość zawiłej misji opisanej w Zemście Isard wykorzystała w końcu swojego klona i koniec końców ponownie objęła władzę. Los w końcu jednak dopadł naszą bohaterkę. Podczas finalnej konfrontacji z Iellą Vesiri Antilles stanęła w obliczu dość nieciekawej perspektywy. Rebeliantka, zamiast zabijać panią admirał, zagroziła, że po prostu uwięzi ją na jej własnym supergwiezdnym niszczycielu, zamkniętą w jakiejś części statku obsługiwanej wyłącznie przez droidy. Miała tam być anonimową więźniarką, która do końca swojego naturalnego życia nie będzie miała kontaktu z nikim, kim mogłaby manipulować. W obliczu takiego losu była dyrektor wywiadu imperialnego wpadła w panikę. Próbowała zabić dziewczynę blasterem. Vesiri została postrzelona w ramię, a w odwecie strzeliła Isard w brzuch. Gdy admirał umierała, zdała sobie sprawę, że zawiodła imperatora i pogodziła się ze swoim losem. Isard, stworzona przez Michaela A. Stackpola, to zdecydowanie jedna z ciekawszych postaci z legend. Wielki wróg Nowej Republiki, zaciekła imperialna fanatyczka z własnymi ideami i ogromnym talentem. Zła do szpiku kości, uwielbiająca tortury, przebiegła, ale też intrygująca. Po prostu dobrze napisana postać. Oby więcej takich bohaterów pojawiło się w nowym kanonie, czego wam oraz sobie serdecznie życzę. Dzięki za oglądanie, uszanowanie dla moich patronów oraz archiwistów. Jeżeli chcecie wspierać Holocron, możecie to robić na serwisie Patronite, na YouTubie lub bezpośrednio na Tipply. Za każde wsparcie bardzo dziękuję i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.